Za niedługo będę nervarien, nie będę grał w ogóle w LoL'a, może tak będzie lepiej. Don't take this, if you take this, I destroy my items. Mechanika poddania się, w sensie braki, w kurwa. Ale przez to ludzie się jakoś bardziej starają. Wiesia, oh, oh, just a little loco.
Nie wiem. Ja mam jeszcze takie odczucie, że dziwi mnie to w sumie, że ludziom dobrze się ogląda Dotę.
Like a jojo.
Bo wchodząc tak z perspektywy widza, no to byłem pewny, że widz woli Lola, bo jest k***a, on ogarnia, co się dzieje, nie?
Nie wszystkim.
Na tym ekranie. A na Docie to tak jak pierwszy raz widzisz tą grę, to ty nie za bardzo wiesz, o co chodzi.
No ale właśnie o to chodzi, że widzowie mogą się uczyć z nami, się wydaje.
No możliwe, możliwe. No to jak ktoś napisał, że wiesz, że LoLem to już żyga na przykład, nie?
No. Właśnie mi się, bo ludzie mówią, że Dota jest wolna w porównaniu do LoLa. A mi się wydaje, że właśnie Dota jest mi się wydaje, że jest dynamiczna bardzo.
No to nie jest tak, że nie o to chodzi. Zobacz, że w LoLu od lat kilku próbują zrobić tak, żeby gierka nie mogła się skończyć w 20 minucie.
No jak?
No oczywiście, że tak.
Nashor jest zbyt OP, nie da się. Stary, Nashor?
No dobrze, ale nie mów, że tak nie jest, że od kilku lat oni chcą wydłużyć tą grę, no. Żeby nie było tak, że no, jest skończona w 15 minut na proplayu.
No nie da się skończyć gry w proplayu w 15 minut.
No zobacz, nawet to pierdolone bounty, nie? No to też trochę było po to, żeby nie było stompów, tylko żeby gra trwała dłużej. No według mnie to jest oczywiste, że w LoLu Riot chce, żeby gra nie była taka zero-jedynkowa, że kończysz 20 minut grę. A znowu w Docie, ja sobie nie mogę wyobrazić, że żeby tu się dało skończyć grę w 20 minut.
Trzeba idę się wysiurać.
On wie, że ma akcepta?
Nie, no nie wiem, nie wiem. I te ludki mają mechaniki, co w LoLu nie istnieją. No mi się wydaje, że tu bardziej itemy grają pierwszą rolę. No nie wyobrażam sobie takich itemów w LoLu.
No i to jest właśnie zajebiste. To, że itemy są broken, jest zajebiste, bo dlatego, że tak jakby.
No bo jest bardziej tak jakby możliwe, no wygranie gierki w sumie.
Aha, nie mogę wejść do kolejki, mam karę jakąś, minutę.
W sensie, że no 3 minuty, no. Bo ci jest słabe, że jak dostajesz stompa, to i tak gra się ciągnie. No właśnie, k***a, trochę prawdy w tym jest też.
Nie, moim zdaniem taka
Mimo że trwało, trwało.
gierka powinna trwać tak od 30 do 40 minut.
No 30 to rzeczywiście jest zajebiście.
I wiesz, co mi się wydaje, że chyba niekiedy mechanika poddania się, w sensie braki, w kurwa. Ale przez to ludzie się jakoś bardziej starają, no bo grają do końca i tak grają do końca.
No albo ci w bazie stoją, no.
No bo ci stoją w bazie.
Że tu nie ma poddania w docie?
No nie ma. No to właśnie chodzi o to, że ludzie się poddają rzadko, bo jest mechanika comebacku w docie. Masz 18 poziom, chłopek ma, masz wszyscy 18 poziom, chłopek ma 26. Zabijecie go, Wszyscy dostajecie stary po dwa levele praktycznie. Nagle grać zaczyna robić even on ma stary 100 sekund death timera.
No i dlaczego Pudge jest open, skoro ty k***a banować miałeś Pudge'a? No nie wiem, nie rozumiem tego.
Ty banujesz Pudge'a czy ja?
To jeden z nas, no nieważne. Daj mi to zablokować.
Teraz to w ogóle masz mało aktywów w lolu, mi się wydaje. Tak szczerze.
No same się aktywują.
Ile się aktywa? Jednego w buildzie? Max 2?
No da jakąś postać, przykład.
No, masz zonie na apekach.
No na apekach to tam... Dobra, Zoe.
No to co z nią? Nie bij się, nie bij się, nie bij się, nie bij się.
No nic k***a nie ma, no w zonie.
No zonie ma.
No i tyle.
Co on robi? Uwaga, na Pudge'a gramy.
No, patrz na graba.
Jakiego ma skina popier***go. Raku. Uwaga!
Ej, on zesnuje się, zesnuje się.
No,
To mnie? Git jest git. Co się nie dzieje.
stunuję ich. Bo jakbyś nie podszedł, nie? To byśmy go zabili pewnie. Bracer mam, ta Power Treadsy. Te chłop mają 4K godzin, bo to jakieś kurwa debile są. I jesteś dead, ja tam nie biegnę.
A Pudge mnie złapał.
Biega taka mała, mała małpka, mikrocypek. Wrzucę go do ciebie.
No, no dawaj.
No, ja mam tego, jakby Magic Sticka jeszcze. Leć, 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 leć z nim, leć z nim, leć z nim. Lecisz drzewo w niego. Cooldowny. Dobra.
Ja tu się nie będę z nim pierdolił.
Mega dużo bijesz, mam wrażenie.
Oczywiście, że tak.
Dwa. Pudge mnie goni.
No ja rozpieram całą falę.
Daj, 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 tego dojść.
Po co? Z tego nie masz expa.
Dla statystyk.
Dawaj.
Są twoje go? Stunuję go?
To ciekawe, ręcz.
Nie mam mega dobrą sytuację. Mam peteki już niby. Aby. 70 godzin do rankedy brakuje. Czy zabijam swoje stworki, żeby oni nie dostali expa? Zaraz tower weźmie na tym bocie. Oj, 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 mam problem?
Do tyłu, ja miniony.
Zużywałem jak szef. Biję ten pudgę. Ja się z nim biję. On jest mega weak.
Idę.
Ja z nim...
Idę, idę, idę.
Dostał sta? Nie. Bi, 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 ja mam te PT, ja mam peteki, ja mam Magic Sticka.
On ma slowa. On ma krótka.
O! A co on robi, ten Templar Assassin?
Nie wiem, ale zaraz go będziemy bić. Bigo.
To minion go rzuciłem.
No skur... no. Nie jesteś po ich Wisdom runkę?
No idziemy, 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 idziemy.
No to idź. Albo ja spróbuję go wziąć, chuj. Nie ma. Muken Dota 2 pisze, że na Dazzla ciężko jest expić.
No bo jest. Zresztą on patrz, pada.
Daj go. Ja go mam go, spokojnie.
Krótka.
Trudka. Ten Witch Doctor u nich strasznie r***a. U nas Slark i ten Void Spirit trochę średnio.
No ten u nas to jest jakiś słaby jak coś.
No. W sensie który?
Designer.
Ja dopiero po 15 minucie, jak mi dają dobry jest Tinker.
No to nie wiem.
Nie, go ten tower weźmy.
Wiecie to?
Nie, chyba nie wiem jak. Daj towera.
Dire's structures are fortified.
Okej. Zaraz z krzakiem w dotę możemy jakiś się umówić, tak. 3, 2, 1, pa. I wygrywam, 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 wygrywamy, wygrywamy.
To jest nieśmiertelny nawet.
Idę farmić kampy już. Ja będę już przechodził do tego. Do ancjentów. Bo tu nic nie zrobimy już, nie? Na tym bocie. No, skina ma fajnego ten pudel, to prawda.
To ma?
Skina.
Kina?
Skina!
Ten pudgę? No nie wiem.
2 minuty jeszcze, widzowie. Mam wtedy nieskończone drzewo i da się żyć.
Your top tower is under attack. Radiant's courier has been killed.
Kumulację lotto będę robił, zobaczymy, czy dam radę. Jest. Wielka kumulacja lotto. I napierdalam. Dobra. Ten Slark jest jakiś nobem, ale to trudny ludzik. Będziemy mieli od razu 15, widzę, możemy kupić tego.
Your top tower is under attack. Your top
Aganima.
Dawaj na topa, dawaj na topa.
tower has fallen.
No tu jestem. A chcesz tu bić? Bije się z Witch Doktorem.
Your top tower is under.
Żyjesz?
Zabili mnie.
Zabiłem cię. O, teraz tu się boję trochę grać. Dobra, cyk. I teraz robimy to, cyk. Go bot, Slark, go bot. Slark, go bot.
Your middle tower.
Ja potrzebuję dofarmić... Ja potrzebuję dofarmić tego. Silver Edge'a i jest okej. Widzisz, są debile, my musimy...
Lipa.
No my grałem w trójkę tylko, ale ten się wydaje być dobry, ten Tinker. Ja mogę tam iść do was, jak chcecie, ale nie, ja raczej średnio bym wolał farmić po prostu.
Your middle tower is under attack. Has fallen.
Tu masz 3 kile darmowe.
No jak nie zabiję, bo ja nie wiem jak podejść, stary.
Typie.
Ja nie wiem jak podejść, no mogę podejść, no ale ja nie wiem jak podejść. No jestem tu, no i co?
No i dawaj, to. Nie wiem jak podejść, nie wiem jak podejść.
No debilem.
Your bottom tower is under attack.
Dawaj, dawaj, jesteś nieśmiertelny, pamiętaj. Bij się dalej, jesteś nieśmiertelny.
Your bottom tower is under attack.
No.
No to jakieś noby. Bo Tinker mi farmi topa, no. Ten Tinker jest jakiś pojebany, stary, ja muszę ludzikiem pograć sobie. Myślę, że on się nadaje, ja się nadaję na Tinkera.
Under attack.
Farmi, typuje, farmi, typuje. Bota biorę, ale nic nie zrobimy, nic nie zrobimy.
Zapraszamy.
Nie, Roshana na pewno nie zrobimy.
On jest na górze, ale oni wezmą.
No jak? Co ty, to tylko Ursa robi tak szybko Roshana, wiesz? Ty poszukam, może podejdzie tym alchemistem?
Nie wychodzi z tego, no bo on tu może być. On robi kampę, nie?
Robi.
Idę? Ten silence, kur... No i za szlurka, pamiętaj, że on nic nie robi.
On się wyjebał, nie pomagam mu.
Jestem.
No, masz W?
Tak, tak, bij się.
Rzucam niego.
Mam silence, kurwa!
A k***a.
No on nas tym silencem, no.
No i ci stało. Ja nie wiem, k***a, my gramy tyle no. Ten stary, ten ziomek ma wygranych 220 gier, k***a, tym Slarkiem. Jak to jest możliwe w ogóle? Slark, are you bot? Answer me if you are human.
To tarczka, jak się nazywa ten itemek z Lola?
Typujesz tu czy nie?
Jestem tu.
Powolutku, powolutku. O, o!
Halo?
Leży, leży. O, zabiliśmy wszystkich, nice.
No.
Tam Pudga na plecach, Pudga.
Halo, pudgę, pudgę.
Zabijmy go. Został killa tym Slarkiem, kurwa. Ja mam BKB.
Ja my nie zrobimy kostki?
Ni kurwa.
Jak ja ci dam nie ten, żebyś nie padł?
No to może spróbować, no ale to i tak dostanie chuj wali, bo to dostanie stary. No, spróbujmy to, bo to dostanie ten gówniak, nie?
Czy to ci nic nie bije? Czemu? Czemu to się nic nie bije?
Mi to nic nie bije?
Ja zapatrzyłem chyba na twoje życie. No ty, kurwa, no.
Zrobiłem to, ale czy to było worth it? Chyba średnio, stary.
Coś dziwnego się dzieje z Desperem.
A coś stało?
No, oglądam tego shota ostatniego, to oglądałeś chyba.
Ten,
Jak se siedzi i gada do kamery, dziwny live z telefonu.
No, no. Już on już oszalał dawno.
No, z roku na rok coraz gorzej chyba z nim się dzieje.
Nie bijesz tu.
No daleko jest.
Lotus Orb jest fajny na supporta.
Dawaj, dawaj, odwrót, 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 no.
No to...
No bij się, bij się, nie bój się.
Nie, nie, nie.
No bij się, kurwa.
Na razie. Mam 100 sekundę. On się zespi.
To już tepa, kurwa?
Oj Boże. Ja nie, to jest możliwe, że chłopaki mają zagrane tyle gier i tak trolują. Nie dawałem. Witch Doctor nagle zrespił z dupy.
Nie no, ten Tinker to no nic nie robi.
Wkurwa ta gra? Nie. Ja się przy... Mnie LOL bardziej wkurwa. Tak szczerze. Mnie to LOL strasznie, mnie to LOL ekstremalnie wkurwa już. Za niedługo będę nervarien i on gra w ogóle w LOL, ale można tak będzie lepiej. Zadymka! Nie, te chwile kurwa puszują, chuj wie po co, zaraz się wyją. Zaraz 20 poziom, kiedy mój chłopak ma 12.
No powiem, że mam 14. Witch doktora! No i
Leży, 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 leży.
No nie leży.
No kurwa BKB nie kliknąłem, no nie mogę, no. Nie kliknąłem BKB. Kurwa, to Tiger full bije, co ty gadasz? Ładnie leci z nimi, triple kill.
Bije, bije.
No nie chciałem Slarka zabić. Tiger jest tak popierdolone.
Your middle tower is under attack.
Ładnie
2.11.09, kurwa dwóch chwili się trafiło, no. Don't take this, if you take this, I destroy my items, Slark. If you take this, I destroy my items. No wypierdalaj, kurwa, no. Skurwynu ty jebany.
Nie no, imo powinniśmy już zacząć chodzić razem, nie? Bo oni tak wygrywają w ten sposób z nami.
Roshan has fallen to the
Zabili Roshana. Co ma? Filary. Templar Assassin ma Roshana. Roshana. Wal tego pudgę. Da radę wyjść?
Patrz, kurwa, i na mnie skacze, nie?
No dobrze robi, no przecież nie będzie mnie. Pójdź do doktora biegnę.
Ten Templar!
Templara, Templara, masz coś? O kurwa.
Nie mam nic.
Leży chyba.
Masz killa zaraz?
No to wali, no. Daj tego asesyna, on ma wsiana, no.
Nice!
Nice.
Zdejsowaliśmy ich.
Hej.
Jest tu, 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 tu. Lecisz? O, ten Tinker jest tak...
Tinker teraz napierdala jak pojebany.
Ten Tinker jest popierdolonym ludzikiem.
No, jego trzeba z bomby tak właśnie wypieprzać.
Rzucę cię w niego?
The enemy's middle tower has fallen.
Ja, ten Tinker jest jakiś popierdolony. <laughs> Tepuje, strzela jakimś tym. Mega w. No bazy się wpierdol.
Dawaj, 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 dawaj.
Silencer dead.
Bigo, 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 bigo.
Nie. Bie, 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 bie. Nie mogę go bić, załamany jestem chyba.
Radiant victory.
GG.
Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.